Siemaneczko, z tej strony agro team siedemset osiemnaście. Seria Sąsiedzi z P R L-u, część chyba czwarta y, z siewów. Dzisiaj ze mną jest majster, sąsiad.
Siemanko.
No i wsiadamy i lecimy. Oczywiście zachęcam was, żebyście dołączali na nasz serwer. Widzowie, yy, widzowie agro team siedemset osiemnaście. Zachęcam, będą konkursiki na moderatora przez miesiąc. Co mie- na miesiąc, więc zapraszamy.
Y, lub będą też, ym, y, będą tak, ja bym robił tak, y, że będzie na przykład na miesiąc moderator i na przykład na dwa tygodnie albo na tydzień.
Co d-
Że jedna osoba będzie miała na tydzień moderatora, a jedna na, ym, no na miesiąc, tak.
Nie, ja tak myślę, sąsiad, żebyśmy zrobili tak, że wytropimy jedną osobę. I tak myślę, żebyśmy...
Nie, dwie niech osoby mają. Co się będzie.
I zrobimy tak. Damy linki do TikToków, żeby zaobserwowali, polajkowali. U ciebie oczywiście wszystkie filmy, za niedługo u mnie też się pojawią, to wiadomo. Żeby u mnie też. Zrobili spamik. I osoba napisze, że na przykład nazywam się tak i tak i zrobiłem to, co robiłem i, i wybierzemy dwie osoby i ci, i ci dwie osoby dostaną moderatora, jeden przez miesiąc, jeden przez tam dwa tygodnie.
Czy nie wiem.
Oczywiście zakładkę stworzymy. Tak myślę, sąsiad, co ty na to? Będzie to dobry pomysł?
Ale jak zakładkę?
No zakładkę konkursu i tam będzie ten cały regulamin do konkursu.
No ale jest już.
A, do konkursu.
Tylko będziesz, będę musiał napisać tam, no ale to napiszę.
No ja też będę musiał.
Nie, ja napiszę tam, nie?
Oczy- Oczywiście wrzucimy linki do naszych TikToków. Oczywiście na prywatnym potwierdzenia muszą być. Pisać albo do Filip Meister, albo do Siary, czyli mnie. I wyniki pojawią się wkrótce. Za niedługo rozpoczynamy serię z konkursem. Tak. Myślę, że od jutra albo pojutrze może konkurs.
A tak, ja bym zaczął od... Y, y, ja bym zrobił tak równo od y, na przykład pierwszego kwietnia już dajmy na to i y, wiesz, zacząć od tak od y, pierwszego dnia tam jakiegoś miesiąca i żeby o, wtedy ten konkurs, na przykład napisać tam y, dwa dni wcześniej przed rozpoczęciem, y, y, nie, y, d- nie, dwa dni przed rozpoczęciem y,
Że bierze udział. I nazwę TikToka.
No nowego miesiąca, tak? I wtedy...
Żeby napisać nazwę TikToka, że będzie spamik, żebyśmy wiedzieli, potwierdzenie.
Znaczy, to, to napiszę już, wiesz, ja to napiszę już wcześniej, nie?
No i oczywiście na prywatnym musimy dostać potwierdzenie, że to ta, ta osoba, my sprawdzamy i wybieramy, losujemy jedną z tych osób.
No to... Lubię jeść, jeść. Lubię jeść banany, banany, nany, nany. Jeszcze zjem, zjem, jeszcze zjem banany, banany, nany, nany, nany.
Lu- Mogę swoją wersję zaśpiewać?
Jeszcze zjem, zjem.
Lubię jeść, jeść, jeść kebaby, kebaby, baby, baby.
Robi wrażenie. Takie potwory to ja lubię oglądać. A dziś mam bardzo nietypowe...
Uwaga przez krzaki.
A dziś mam bardzo nietypowe zamówienie. Chciałbym zamówić te darmowe kebaby dla moich widzów i żeby były tak wypieszczone jak do zdjęcia. Robi wrażenie ten dwudziestocentymetrowy potwór. Skąd wiem? Bo zmierzyłem.
Trzeba spróbować tego potwora. Ale moja dwudziestka ósemka jest taka brudna. A u ciebie M F? Ja już oczywiście już ostatnie pole sieję.
Też.
Zacząłem. Tam gdzie oraliśmy we dwójkę.
Ja przed- O, to ty będziesz prędzej chyba mi, ale nie. W sumie nie, nie, nie będziesz i tak mi mógł pomóc.
Czemu?
Bo ty, bo ty samym siewnikiem, nie?
No ale ty byś mógł w sumie na odwrót. A ja niestety nie mógłbym, bo uprawowo się.
No. Znaczy ja bym ci pomógł, ale wiesz, ja u siebie jeszcze nie skończyłem przedostatniego pola. Ty już robisz ostatni.
A jak skończysz najwyżej, najwyżej jak skończysz, to dopiero. Oczywiście to jest albo ostatnia, albo przedostatnia część, chyba przedostatnia.
Myślę, że osta-, nie, bo to nie będzie ostatni. Nie zmieścimy się. Tak myślę.
Potem siewy nawozów, ale nawozy to prawdopodobnie Filip będzie nagrywał, majster, pan majster, sąsiad mój. Żeby też było z jego perspektywy gospa, no. Umówmy się, trochę mniej będzie nagrywał, ale będzie coś tam nagrywał.
Nawozy to ch- będzie też nagrywał. To na pewno będzie nagrywał. Bo też jednak chcemy zrobić, żeby trochę było z jego perspektywy sąsiada. Tak jak też yy, grali kiedyś Farminga jedenastkę lub trzynastkę Cytrus and Światek sześć. Może kojarzycie ten kanał. Oczywiście już nie jest aktywny. Światek jest, ale Cytrus już nie jest. I oni tak nagrywali, więc my też tak chcemy zrobić. Jak tam sąsiad? Idą się bij?
Dobrze.
O, dwudziestka ósemka jakoś sobie tam daje radę, no co tu dużo gadać. Za dużo gadania tutaj nie ma.
M F idzie jak rąbnięty. Oszalał.
No ciapek też idzie. Dwudziestka ósemka, ciapek jak zwał, tak zwał. Będę tak mówił skrótowo, bo po prostu łatwiej, co nie?
Bym mówił e, dwudziestka ósemka na twojego, a na mojego, wiesz, na przykład jakoś inaczej, tam trzydziestka, wiesz, żeby było e, mówić, odróżniać się, nie?
Sąsiad. Nie no, ja tak będę mówił po prostu albo papajek, papajek, esioczek, to też może być taka nazwa.
No to...
Sąsiad, nie wiem jak ty, ja będę chciał kupić dwa pola przed zakupem nowego traktora, a ty?
A może też.
A potem po tych dwóch polach nowy traktor, maszyny. Potem tak, kombajn.
A, żeby ci kasy tylko starczyło. O, ty tak wszystko mówisz, a kasy braknie.
Potem spokojnie. Trochę może będzie tych sezonów. Ciapek jest brudny, więc za niedługo lecę pod myjkę tam ciśnieniową.
To y, i trzydziestka, i masa jest brudna.
No, ja też Perkinsa też myję. Już.
No nie wiem, u ciebie pewnie chyba tak nie jest brudny, jak u mnie ciapek.
No nie.
U mnie jeszcze siał na, u mnie siał nawozy i go nie myłem wtedy, ale wtedy na nawozach się dużo nie ubrudził, więc...
Akurat Ja tam wolę umyć, bo po nawozach może rdza go złapać, to wiadomo. Chociaż już na szelkach go bierze rdza. Takie srebrne, takie, takie brązowe wergi, to trochę tak do rudy chciałem się odwołać. Tak pokolorowałem i trochę rdza go bierze. Tu, tu wszystko na moim... Perkins jest nietknięty, bo niedawno co był remontowany, bo niedawno co go może dwa lata temu był remontowany. Bo takiego kupiłem po prostu, tylko kabinę dołożyłem. A u ciebie sąsiad bierze rdza w ciągnikach?
Nie, no jak, no trochę, e, powiem ci tak, e, wciąg, e, w, tam ciapka tam tak leciutko na masce, ale to tam e, e, tak średnio, nie, nie widać nawet.
O.
Bardziej to y, mi na kultywatorze trochę rdza zaszła, ale to wiesz, to taka.
Mi też na siewniku rdza szła rdza. Dobra, lecę po Perkinsa, on tam stoi na tym polu, co tam obok tego, nie, nie przy gospie, tam gdzie miałem łąkę, kojarzysz?
No.
To właśnie tam stoi Perkins z paletą. Właśnie jadę na to pole, co oraliśmy, bo mi brakło, więc trzeba się dopełnić. U, paleta mi zaraz wyskoczy, ja sobie wolę już ją poprawię może. O.
Drzewo jest, będę chyba je musiał wyciąć. Siekiera się przyniesie i się wytnie.
No. Albo tą piłę moja, twoja, moja, twoja, kojarzysz?
Ale co?
Tą piłę moja, twoja, kojarzysz?
Nie.
Ty, Agniesiu! A skarpetki ci mogę dać?
Przepraszam niestety was za domowników, ale się też ich nie upilnuję. Po prostu przepraszam. Dobra. Dobra. Zapełniony siewnik. Można siać, sąsiad.
No, u mnie już tam z, z dwa, trzy przejazdy zostały. Może z dwa przejazdy zostały. Albo trzy.
Ja, ja robię, zaraz będę zaraz wjeżdżał w ostatni przejazd na tym przedostatnim polu, a na następne jak pojadę, to już tamto następne jest małe, więc szybko je obsieję.
Ale jak dojdą te nowe pola, to dwudziestka ósemka będzie ryczeć z siewnikiem. Bo, w przy-, bo po tym, y, po żniwach planuję sobie kupić jedno z tych pól. Trzydziestka idzie jak burza. Kopci ostro.
No, mijamy w trochę dymku puszcza, ale to trochę.
Ale ty masz, ale ty masz fajnie, sąsiad, bo w kabinie siejesz cieplutko. A u mnie?
Tam cieplutko. I tak, jak jadę trzydziestką z nasionami, no to przejadę.
Bo ja, ja też i tak ja mam wygodnie, bo jadę w Perkinsie z kabiną. To nie to samo, co też Ferguson, bo drzwi nie ma, to wiadomo. I po, tam przy podłodze nie ma, tam z tyłu trochę.
Ale u mnie właśnie, u mnie też podłoga to samo i z tyłu.
No ale u ciebie bardziej szczelna jest, bardziej ciepło.
No u mnie też, ale wiesz, to inna.
Dojadę ten przejazd, skończymy nagrywanie, bo czterdzieści sekund zostało nagrywania.
U mnie, u mnie, e, u mnie, mm,
I to chyba jest ostatnia część, widzowie, tych siewów u mnie.
u mnie, u mnie jest więcej uszczelek.
Ale u mnie część siewów.
No dobra, ale u mnie więcej uszczelek jest. Mówię teraz o częściach siewu.
A. No, dojadę ten przejazd i kończymy. Już nie będę nagrywał, jak dojeżdżam do domu i tak dalej. Dojedziemy ten przejazd i... Bo i tak już tu koniec jest, to wiadomo.
Dobra, ja skończyłem to pole, jadę na ostatnie.
Tutaj poprawię się, elegancko ustawię papajka.
Poczekaj, to zobaczysz M F-a zaraz.
Ale ja jestem tam, wiesz, tam daleko. Poczekaj, pobiegniemy do sąsiada.
No ja też tam jadę.
Nagramy, jak sąsiad jedzie. Jedzie sąsiad. Ty może zatrzymamy się i się pożegnamy, tak?
No, ale to na stacji dawaj, bo ja się jeszcze zaleję tylko.
Dawaj sąsiad, bo, bo może i nie wrzuci się odcinka, bo za długi będzie. Dawaj tu przystań.
Mm. Ja jadę na stację muszę. Bo zaraz mi braknie paliwa, jak stanę to jeszcze. Dopiero będzie.
No ale zgaśnie, zgasisz.
Dobra, tam już jesteśmy. No możesz już się po...
Tam przy stacji.
Możesz powoli się już żegnać.
E, zachęcamy do subskrybowania kanału, lajkowania oraz komentowania. Zapraszamy też na serwer, na Discordzie, link w opisie. No i co? No i się żegnamy. I do następnego, już koniec siewów. Cześć.
Cześć.